Cześć! Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem przyjrzymy się rodzajom wiązań chemicznych. Ok, jakie mamy wiązania? Tutaj rada są y, trzy takie główne typy. Kowalencyjne, jonowe i metaliczne. Kowalencyjne może być albo niespolaryzowane, albo spolaryzowane. No i jeszcze wyróżniamy taki jeden podtyp koordynacyjny. A więc tak, y, na razie omówimy sobie tak w podpunktach w tym odcinku każde wiązanie, a do zadań przejdziemy w kolejnym odcinku już. Wiązania kowalencyjne niespolaryzowane cechuje to, że jeden atom nie przyciąga elektronu mocniej niż drugi, zwykle. Występuje zawsze w cząsteczkach homoatomowych, na przykład w fosforze białym, czy na przykład właśnie w chlorze, czy w wodorze i tak dalej. Występuje też w cząsteczkach o podobnej elektrojemności. To trzeba już patrzeć na układ okresowy, nie? Na przykład różnica elektrojemności u nas tutaj wynosi od zera do zera przecinek cztery. I taka ciekawostka, że fosfor biały ma kształt tetra, tetraedru i hybrydyzację S P trzy. Hybrydyzację omówimy już wkrótce na moim kanale. Stosuje się go w trutkach na gryzonie. Ma wiele zastosowań, yy, fosfor ogólnie. Jest składnikiem nawozów, zapałek, a właśnie ta odmiana alotropowa fosfor czerwony jest właśnie składnikiem zapałek i reaguje z wodą w obecności kwasu solnego, co prowadzi do wytworzenia bardzo niebezpiecznego fosfowodoru oraz kwasu fosfonowego. Nie fosforowego, tylko fosfonowego. To jest ten drugi kwas. Wiązanie kowalencyjne spolaryzowane. Jeden atom przyciąga elektron mocniej niż drugi, a różnica elektrojemności wynosi od zera przecinek cztery do jeden przecinek siedem. I tutaj warto zauważyć, że oznaczony jest strzał, strzałką z grotem po środku lub trójkątem z podstawą skierowaną w, w stronę atomu o większej elektrojemności, ponieważ tamten mocniej przyciąga elektron. Tutaj w tym przypadku mamy cząsteczkę chlorowodoru i chlor lepiej przyciąga, no przynajmniej mocniej przyciąga elektrony. Jeszcze mamy taki specjalny podtyp, wiązanie koordynacyjne, donorowo-akceptorowe. Donor to ten, co daje elektrony, a akceptor to ten, co je zabiera sobie. Rodzaje kowalencyjne, rodzaj, to jest rodzaj kowalencyjnego wiązania chemicznego, którego istotą jest uwspólnienie pary elektronowej między dwoma atomami. Przy czym oba te elektrony formalnie pochodzą od jednego atomu, czyli tak normalnie one się dzielą elektronami, jeden i drugi, jeden i drugi dają, to w, w tym przypadku tylko jeden atom daje elektrony. I tutaj oznaczamy już tylko strzałką, bez grotu po środku. Tylko grot jest na końcu, to, warto, to trzeba zapamiętać. A całe pary elektronowe zwykle oddaje, yy, zwykle oddaje atom, który już uzyskał oktet elektronowy, tak?
Tutaj daję taka uwaga, że te związki, które widzicie na dole, dwa, to są związki, to są y, związki koordynacyjne i one, przynajmniej tam wiązania w tych związkach was nie obowiązują na maturę, ale całe związki was obowiązują, nie? Bo to są bardzo ważne związki. To na przykład te z tym, z glinem na przykład. Jeszcze tylko wiązanie jonowe, które polega na przekazaniu elektronu walencyjnego jednego z atomów drugiemu i atom wtedy oddający elektron staje się kationem, a przyjmujący anionem. Wiązanie jonowe powstaje między, między atomami metal, metali a atomami niemetali. I tutaj różnica elektronoujemności wynosi od jeden przecinek siedem do trzy przecinek trzy. I na przykład tutaj właśnie mamy atom sodu, oddaje elektron i staje się kationem sodu. No widzicie, że nagle traci jedną podpowłokę, tak? trzy S. A podpowłoki omawialiśmy już wcześniej, w poprzednim filmiku chyba. Jeszcze mamy wiązanie metaliczne. Powstaje ono między kationami w sieci krystalicznej a ich elektronami. Występuje w metalach i stopach. Zdelokalizowane swobodne elektrony tworzą gaz elektronowy. Jest tutaj tyle samo elektronów co kationów. No, właśnie zwykle występuje w metalach i tak sobie te krążą te elektrony, a taką sieć tworzą właśnie te kationy. Tutaj przykład sód. Chciałbym tylko wspomnieć właśnie, że nasze źródła to Chemmaster, to w przypadku to były obrazy, Z P E i to jest chemia. A i chciałbym jeszcze polecić taki bardzo fajny blog na Instagramie naukowców dwóch, to też fajnie można zobaczyć te wymagania maturalne. Dobra, dzięki. Hybrydyzacja już wkrótce na moim kanale. Jeszcze omówimy sobie orbitale molekularne przy okazji. A potem zajmiemy się chyba już związkami. Jeszcze może. Ale jeszcze tylko geometria związków. Tak, no to, to pójdziemy razem z hybrydyzacją. Dobra, dzięki. Do zobaczenia.